Co my tu mamy, widzowie? Fortnite Blitz Royale. Dobra, bijemy się na takiej małej strefie. 31 osób jest w lobby. Okej. Każdy z nas ma medalion Shoguna. Brzmi to ciekawie. No nic, pozostaje nam wybrać w takim razie jakąś miejscówkę. Mam broń na start i to nie taką kiepską. Ja na przykład bardzo lubię USP-ki. Jest szybki, celny. Czego chcieć więcej? Zamienię sobie miejscami. Dobra, mamy tu skrzynkę. Ej, jaka ładna skrzynka. Co ona mi da? Jest karta, jest... Ej, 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 koleżko, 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 leżysz. Jak mnie podjechał tutaj od razu. Nawet nie zdążyłem zobaczyć, co wypadło z tej skrzynki dobrze. Słuchajcie, widzowie, zapowiada się naprawdę intensywna rozgrywka. Tym bardziej, że ten tryb trwa tylko 5 minut. Właściwie to mecz, nie tryb, ale tryb jest, no wiadomo, o co chodzi. Leczę się do fulla i lecę szukać fragów. Długo nie trzeba szukać, bo już ktoś do mnie strzela. Kolego, nie ruszaj się i mamy cię. Mówiłem, USP miodzio. Nie chciałbym robić dużo cięć w tym odcinku, bo jest to intensywny meczyk, ale poczekajcie, bo mamy gościa. Szybciutko go podjadę. Gdzie jesteś? I leżysz. Jak mówiłem wcześniej, nie chciałbym robić dużo cięć, bo to jest intensywna gierka, szybka gierka. Mapa jest mała, ludzi jest dużo, każdy się podjeżdża, ale wiadomo, jak to w grze. Bywają też nudne momenty, nie chciałbym was zanudzać, chciałbym, żeby ciągle była jakaś akcja. No i jest akcja taka, że zostało 5 osób i mam przed sobą złoty rzut zaopatrzenia. Co nam wypadnie? Karabin, nie chcę go, biorę medalion i lecę dalej. Lecę szukać fragów, bo zostało mało ludzi, a trzeba tutaj oponentów wysłać do lobby. I w podskokach, i ślizgach widzę następnego, on mnie nie widzi, jednak mnie widzi i nie rusza się, trafię go, trafię go. Jest! Już myślałem, że będzie po mnie. Tu się nie da budować. Tu jest ostra walka face to face. Jeden błąd i zaczynamy od początku meczyk. Pozwólcie, że się tutaj w krzaczku uleczę do fulla. Zostały 3 osoby wraz ze mną. To już, widzowie, jest ewidentnie końcówka. Trzymajcie kciuki za mnie, żebym wygrał. Gdzieś tutaj na dole się strzelają między sobą, a właściwie to już się wyeliminowali. No i zostałem 1v1. I co teraz? Obym nie popełnił błędu. Gdzie on jest? Nie chcę się głupio wychylić, żeby nie dostać spraya od niego. To byłby fatalny koniec dla mnie. Przeczekam jeszcze chwilę, otworzę skrzynkę. Zabiorę potkę. Porozglądam się. Full focus, widzowie. Jest tutaj. Dobra. Teraz albo nigdy. Oberwał, schował się. Dobra, idzie, idzie, idzie. Widzowie, pompa. Co on zrobił? Jest, dobrze, wygrałem. Mamy to. Mam nadzieję, że podobał wam się odcinek. Był krótki, ale potraktujmy to jako ciekawostkę. Ciekawostkę taką, że Epic Games potrafi nas czymś zaskoczyć. Trzymajcie się, pozdro.